Kochane dzieci, ja jestem waszą Matką Bolesną i cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Módlcie się. Szukajcie Jezusa, który was kocha i oczekuje was z otwartymi ramionami. Ludzie rzucili wyzwanie Stwórcy i kroczą ku wielkiej przepaści. Powróćcie pospiesznie. Mój Pan przygotował dla was to, czego ludzkie oczy jeszcze nigdy nie widziały. Życie wieczne z Bogiem będzie nagrodą dla sprawiedliwych. Nie wycofujcie się. Mój Jezus was potrzebuje. Będziecie jeszcze mieć długie lata ciężkich prób. Zdrajcy wiary zanegują dogmaty i to, co święte, zostanie wyrzucone precz. Odwagi! Nawet pośród prób dawajcie świadectwo, że należycie do Jezusa. Waszym orężem obronnym jest prawda. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.